Zdecydowanie tak. Nieprzypadkowo otrzymaliśmy Tytana OTOMOTO w kategorii używany elektryk. Szukając używanej hybrydy lub elektryka, należy przede wszystkim zwrócić uwagę, od kogo się kupuje. Dokładamy najwyższych starań, aby w ręce kupującego oddać auto w idealnym stanie. Michał Kostka, Honda Katowice. Nieustannie pomagamy naszym klientom spełniać marzenia o własnej Hondzie już od 99 roku, a od 2016 robimy to razem z OTOMOTO. Prawie każdy w Polsce, decydując się na zmianę samochodu, zaczyna od wejścia na OTOMOTO. To tu możemy zrobić ten najważniejszy pierwszy kontakt z klientem. Dodając nowe ogłoszenie, korzystamy często z wyróżnienia w formie oferty dnia. Wtedy nasze auto jest pierwszym, które zobaczy ktoś, kto wchodzi na OTOMOTO.